Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Chłopaś Prowadzi. Dzisiaj będę prowadził taki pojazd, który wielkim nie jest. To jest Smart, nowy Smart fortwo. I sama nazwa zdradza, że mogą w nim jechać dwie osoby. Najlepiej, żeby to nie były bardzo grube osoby, chociaż szczerze mówiąc, jak na to, jak samochód wygląda z zewnątrz, wewnątrz jest naprawdę sporo miejsca. Ja nie czuję się jakiś skrępowany. Wręcz przeciwnie, myślę sobie, że siedzę dość swobodnie. Z zewnątrz to wygląda jak wygląda. Każdy ma swoje zdanie. Ja szczerze mówiąc lubię linię Smarta, bo on mi się kojarzy z Bobasem. To jest taki dzidziuś, taki malusi taki. Taki pulchniusi jak dzidziuś. Inspiracja dzidziusiem jest dość wyraźna. Inspiracja designerów oczywiście. Tu krągłość, tam krągłość, tu takie boczki, tam takie loczki. A że to jest dzidziuś, to on jest od razu uroczy. Kochany jest. Ti, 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 mu, mu. A jeśli jest ti, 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 ta, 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 mu, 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 to jednocześnie wszystko mu wolno. Bobas jest piękny, mimo że nie jest piękny. Albo że tak naprawdę to on jest grubasem, ten Bobas. On nawet może być w środku pomarańczowy i to jest wszystko urocze. Jak się jedzie dużym samochodem, no to człowiek niby czuje, gdzie jest przód, gdzie jest tył, gdzie jest bok i wie, jak skręca, gdzie skręcać, żeby skręcić. Natomiast jak się jedzie smartem, to się ma wrażenie, że się po prostu jest na ulicy, trochę jak na motocyklu. Jest to zupełnie inne wrażenie niż z jazdy samochodem. Ja mam takie poczucie, jakbym jechał w bańce mydlanej. Jakbym się posuwał ja, ale po ulicy, ale niekoniecznie, że jestem właśnie w jakiejś wielkiej budzie, tylko po prostu się posuwam po ulicy. Ja. Osobiście, fizycznie. Jako osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą. Nawet mam momenty takie, że jak na ostrym łuku drogi jadę, to mam ochotę wy- wysunąć kolano. Jak na motocyklu właśnie, bo wrażenie jest, że po prostu ty to ty, a nie, że ty to człowiek w samochodzie. Nie da się wysunąć kolana, jak się domyślacie, bo tutaj te elementy, które są drzwiami, dość znacznie to utrudniają. W środku Smart jest prawie jak Mini. Prawie oczywiście robi wielką różnicę, ale naprawdę są te kółka tutaj wszędzie. Jak ktoś nie wie, o co mi chodzi z Mini i kółkami, to musi sobie kliknąć gdzieś tutaj, gdzieś, gdzieś tutaj i obejrzeć odcinek o Mini Pacemanie, bo tam wszystko się wyjaśni co do kółek.
Bardzo mi się podoba ekogierka, którą zaproponowali producenci. Otóż na monitorku wyświetla się ekoprocent, eco game, czy jak to się tam, jak to się nazywa? Eco Score jest napisane na monitorku. I można zdobywać procenty, które pokazują Ci, jak bardzo eko jedziesz. Ja na przykład, jak się zapewne domyślacie, nie jestem mistrzem jazdy ekologicznej, bo jak ktoś lubi samochody, to rzadko nim jest. I w ekogierce przez kilka dni udało mi się zdobyć czterdzieści cztery procent. I tak uważam, że to nie jest zły wynik. Natomiast jeśli chodzi o wyniki spalania Smarta, konkursik, proszę bardzo. Ile w mieście pali Smart? Rozwiązanie pod koniec odcinka. A teraz będą czepianki. Pierwsza czepianka jest taka, że te pasy są jakoś idiotycznie zainstalowane. To jest w ogóle jakieś, taka, jakieś takie prymitywne rozwiązanie pod tytułem haczyk, znaczy klipsik. Szlag by go trafił. I ja na przykład nie należę do największych, czyli teoretycznie jestem grupą docelową Smarta, bo dwuipółmetrowy mężczyzna raczej by się tu nie zmieścił, chyba żeby... A nie, to się nie otwiera. A pas mnie uwiera w szyję i mnie to wnerwia osobiście. Nie ma regulacji pasa, żebym mógł sobie obniżyć i żeby mi w szyję się nie wczepiał. I to mocowanko tutaj, no to naprawdę, no ludzie. Jest natomiast jedna dość duża wada Smarta, która wydaje się kuriozalna w kontekście tego, że to jest samochód, który przeznaczony jest bardziej do parkowania niż do jeżdżenia. Otóż ten słupek z tyłu i z drugiej strony zresztą też, ale ten bardziej, strasznie zasłania, kiedy się próbuje wyjechać do tyłu z miejsca parkingowego. To jesteś takim małym samochodzikiem, a jednocześnie nie do końca widzisz, czy bezpiecznie wyjeżdżasz. I to jest rzecz, która mi na przykład bardzo przeszkadza. Rasowy fan motoryzacji zawsze zapyta, a jaki to ma silnik? No więc powiem Wam, że nie wiem. No nie wiem po prostu. Bo wszedłem na stronę smart kropka com, znajduję tam smarty. No i widzę silnik o mocy siedemdziesięciu koni mechanicznych. To jeden z trzech, ten środkowy w tej wersji akurat się znajduje. I próbuję znaleźć, jakiej on jest pojemności. Nie ma, tajne. Nie napisali. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. I zastanawiam się dlaczego. I doszedłem do wniosku, że to musi być z przyczyn technicznych. To znaczy próbowali wpisać, jaka jest pojemność silnika Smarta, ale automat im prawdopodobnie w górę do jedynki zaokrąglał. Jestem fetyszystą dźwięku kierunkowskazów. Pięknie brzmi. Pięknie pika kierunkowskaz. Prześlicznie pika.
Jako że to jest samochód stricte miejski, testowałem go stricte w mieście, na ulicę nie wyjechałem na autostradę, bo się bałem, że mocniej zawieje i ja wyląduję na barierkach, a potem są jakieś koszty, jakieś tłumaczenia, to wszystko bez sensu. No więc jeździłem tylko po mieście i jeździ się jak jeździ, ale jak się parkuje, to to jest taka sytuacja, że pierwszy raz skręcasz kierownicę Smarta i wybuchasz śmiechem, bo nie wierzysz, że to auto jest w stanie pojechać po takim łuku, po jakim ono rzeczywiście jedzie. Ja wręcz mam wrażenie, że Smart jedzie po prostu w bok. Parkowanie tyłem na przykład jest w ogóle niekonieczne, no bo po prostu podjeżdżasz, ustawiasz kierownicę w bok i jedziesz w bok. O, patrzcie, teraz to się uda zobaczyć. Dziękuję. sto osiemdziesiąt stopni na szerokości trzech metrów. Dwóch metrów, nie, nie wiem ilu, ale na małej szerokości. Podejrzewam, że na większości wąskich ulic, nawet Królewskiego Miasta Krakowa, byłbym w stanie zawrócić na raz. Fajna jest nawigacja, bo w związku z tym, że samochód Smart to samochód sweetaśny, to postanowili umieścić go sweetaśnie tutaj na mapce i jest na mapce. Widać go po prostu. Jedziesz sobie G P S-em, sobie jedziesz po G P S-ie i widzisz sam siebie. Nie to, że widzisz punkcik, nie to jakąś strzałeczkę taką suchą, zimną, taką nieludzką, jak w większości nawigacji. Nie, ty tutaj widzisz po prostu smarcika. Switaśnego, takiego uroczego, takiego ciupi ciupi smarcika na mapce. I to jest bardzo uroczy element. Jest taki przesąd, że ten samochód nie nadaje się do wożenia bagaży, bo jako że jest miejski, to może się i nim świetnie parkuje, może się wszędzie można wcisnąć, ale na pewno nie można przewieźć bagaży. Otóż jest to bzdura. Za chwilę zobaczycie niezbity dowód na to, że bagaże spokojnie można wozić, będąc właścicielem Smarta. Jestem Wam jeszcze winny rozwiązanie konkursiku. Ile pali Smart? Otóż według strony internetowej producenta to on pali niewiele, tylko na imprezach. Natomiast wedle testu podsumowanie. Jeżeli ktoś ma ogromną potrzebę bycia zauważanym na drodze, to ma dwa wyjścia. Zarobić w cholerę hajsu i kupić sobie jakieś Porsche, jakieś Ferrari, jakieś Lambo jeszcze lepiej, albo jeszcze coś innego z takiej wysokiej półki, albo może zrobić drugą rzecz. Może sobie kupić Smarta, bo wyobraźcie sobie, że cały czas się za mną oglądają. Jadę tym gówieneczkiem i oglądają się za mną. Na światłach się oglądają, na ulicy się oglądają, kierowcy z innych samochodów się za mną oglądają.
Także jeżeli lubisz, człowieku, zwrócić na siebie uwagę, Smart jest nie najgorszym wyjściem. Natomiast jeśli miałbym odpowiedzieć na pytanie, czy ja bym to kupił. Widzieliście cennik? Zobaczcie na stronie cennik. Teraz parkowanko. Dziękuję, zapraszam. Moi drodzy, jeżeli to jest wasz pierwszy kontakt z kanałem Chłopaś Prowadzi, albo jeszcze nie macie subskrypcji, to musicie kliknąć ten czerwony guzik, który za chwilę pojawia się na ekranie. Uwaga, teraz będzie sztuczka magiczna. No i dzięki temu będziecie dostawać informacje o tym, że wrzuciłem nowy film na kanał, że coś nowego można zobaczyć o innym samochodzie. Natomiast w związku z tym, że nowym zwyczajem jest to, że w, do każdego samochodu, który testuję, potem zapraszam gościa, z którym rozmawiam niekoniecznie o tym samochodzie, tylko człowieka, który do tego samochodu pasuje i fajnie jest, no to już niedługo będziecie mogli obejrzeć wywiad z gościem, który nazywa się Juri Drabent i jest jednym z najbardziej znanych smartowców w kraju.